Dobra, nagram wam podcast. Hej, ja jestem Wiktor, a to jest podcast Hola Wiktor, w którym rozmawiamy o rzeczach różnych, zazwyczaj z motywem podróży w tle. A dzisiejszy odcinek będzie ostatnim odcinkiem w tym roku i będzie odcinkiem świątecznym. Zapraszam. Chciałbym z wami pogadać, a właściwie wam opowiedzieć, <laughs> ponieważ nie macie opcji odpowiedzenia mi, <laughs> o świątecznych motywach, ale też osadzonych gdzieś tam w jakiś sposób w podróżach. I przede wszystkim moja rozkmina na ten temat jest dlatego, że aktualnie mieszkając w Madrycie, odpalenie lampek świątecznych i tych wszystkich jarmarków świątecznych to jest po prostu jakieś tak ogromne wydarzenie <laughs> w tym mieście, że tak sobie zacząłem rozkminiać gdzieś i może nie tyle rozkminiać, co wspominać różne tego typu jarmarki i inne sytuacje z przeszłości. I tak sobie przypomniałem, jak jeszcze do nie tak dawna w sumie mieszkałem w Poznaniu. <laughs> I bardzo lubiłem w ogóle jarmark świąteczny w Poznaniu. Tam przeważnie były właśnie dwa, tak jak pamiętam, na targach i na Placu Wolności. Ja zawsze lubiłem ten na Placu Wolności, on był taki jakiś bardziej magiczny. I te światełka były takie ładne i w ogóle, no nie wiem, coś takiego niesamowitego dla mnie to było. Pomimo, że to była trochę taka pierdoleta, w sensie, no wiecie, no ten jarmark nie był jakimś dużym eventem w Poznaniu. Ale było na przykład jakieś tam Poznań Eye, które <laughs> nazywaliśmy Tormel Eye, bo wokół Placu Wolności były takie rozkopy, <laughs> że no z koła tego, nie wiem jak to się nazywa, diabelski młyn? To się... Nie, no brzydkie to słowo jest, nie podoba mi się. Dobra, nieważne. Wiecie, takie koło jak jest w Londynie London Eye, tak? No to Poznań Eye <laughs> na Placu Wolności sobie tam stawiali na jarmarku. No i z tego koła można sobie było oglądać Poznań, a właściwie jego rozkopy. <laughs> Cudowne doświadczenie. Polecam bardzo, ale w sumie to nie jestem w stanie tego polecić, ponieważ już nie ma rozkopów w Poznaniu. To jest przykre, wiecie? Znaczy się są, ale no nie aż takie jak były. Jak całe centrum było rozkopane, to było coś, ludzie. Ja zawsze mówiłem, że rozkopy w Poznaniu to powinno się wypromować marketingowo jako największy rozkop w całej Europie, najbardziej rozkopany stary rynek w całej Europie i turyści by się zjeżdżali jak mrówki. Tylko by trzeba to dobrze wypromować. No, niestety nie zrobili tego, nie posłuchali moich pomysłów genialnych, cóż.
Przykre to bardzo, no ale trudno. No, nie ja podejmuję tę decyzję. <laughs> Ale wiecie, jeszcze na tych jarmarkach, wracając może do tematu jarmarków, a nie tylko rozkopy, ale aż się podekscytowałem, powiem wam, tęsknię za rozkopami, tęsknię. No, ale tak zawsze dobrze wspominam to na tych jarmarkach, że tam się idzie wypić to przedrożone, grzane wino, bo oczywiście wiadomo, że można kupić całą butelkę w Biedrze za, nie wiem, 15 zł, czy ile to tam kosztuje, czy 20, tak, całą butelkę litrową i sobie zrobić i mieć, ale po co, jak można iść i sobie wypić z ładnego kufelka, a te kufelki w Poznaniu to tam naprawdę ładne zawsze były. Te Betlejem poznańskie, czy jak to się tam zwało. Będę w tym roku, wstawię na Instagrama, zapraszam na mojego Instagrama na przykład. Nazywa się ola.wiktor, pisane hola.wiktor. Dobra, <laughs> to taka autoreklama. Ale tak, no, generalnie to zawsze lubiłem ten motyw, że jest grzane winko i tak wiecie, tak na tym zimnie tam na tych jarmarkach, w tych światełkach, no to takie coś fajnego i zawsze pooglądać tą masę kiczu, bo to oczywiście wiadomo, że tam wystawia się taki kicz, te zabawki wszystkie z Chin, jakieś bombeczki, sreczki, nie wiadomo co jeszcze, słodycze zawsze te same, oscypki, Jezu, ale bym se zjadł takiego oscypka, wiecie? Takiego oscypka, takiego z grilla, z tą taką żurawinką. Niam, niam, <laughs> pyszne. <laughs> Tak, więc polecam. Tak ogólnie. No, ale generalnie to te wszystkie dekoracje świąteczne i jarmarki, to Poznań nie jest jedynym miejscem, gdzie takie rzeczy widziałem, więc pogadajmy sobie o tym. Jeszcze tak z takich miejsc w Polsce, to tak dobrze w sumie wspominam Warszawę pod tym kątem. Nie wiem, no wiadomo, wszystko zawsze to samo jest, tak? Ale po prostu to stare miasto w Warszawie zobaczyć tak ładnie jakoś oświetlone z tymi tam straganiczkami i też grzanym winem, które chyba wychodziło kiedyś taniej niż w Poznaniu. Ale to też dlatego, że w Poznaniu trzeba płacić kaucję za kufelek, a w niektórych miejscach dają w takich papierowych kubeczkach jednorazowego użytku, no to nie trzeba płacić za to kaucji. Ale wydaje mi się, że i tak wychodziło taniej, nawet odejmując tą kaucję, ale nie jestem pewien. No ale wiadomo, Poznań to zawsze musi być jakiś taki overpriced trochę. Komunikacja miejska, te sprawy, tam zainteresujcie się, ile to kosztuje w Poznaniu, a ile w Warszawie, hehe. No, co nie zmienia faktu, że nadal kocham Poznań i jest lepszy niż Warszawa. Jakby ktoś się zastanawiał, nie? Czy Poznań, czy Warszawa. Odpowiedź jest logiczna. Ale to nie jest podcast o miastach w Polsce. Co ja teraz gadam za głupoty. No ale to jak słuchacie tego podcastu, to wy wiecie, że tu będą głupoty. Że to nie jest podcast, który się trzyma sztywnej reguły.
<laughs> W każdym razie, no, ta Warszawka jakoś tak kojarzę, że tam kiedyś właśnie stawiali też lodowisko i tak mnie to zawsze kręciło, że tam jest lodowisko i że fajnie byłoby pójść na łyżwy na właśnie tak w centrum, na jarmarku świątecznym. Nie, nigdy tego w Warszawie nie zrobiłem, a zawsze chciałem. No ale jakoś tak nie było okazji, sposobności, coś tam. Chyba też nawet, nie wiem, czy czasem w jakichś listach do M nie było tego lodowiska w którejś części, w sensie tego w centrum, nie? Nie mówię tam o tym zamrożonym jakimś stawie, na którym tam ta dziewczynka uciekała w pierwszej części z domu dziecka, tylko tam w centrum, nie? Ale nie jestem pewien, dobra, nie znam tego filmu aż tak dobrze, <laughs> więc może nie będę w to brnął. W każdym razie, no zawsze jakoś tak chciałem coś takiego zrobić, żeby pójść sobie na takie lotnisko. Ktoś widział lotnisko? Nie no, na lotnisko też oczywiście, ale na lodowisko, takie w centrum, wiecie, na świeżym powietrzu, na tym, na jarmarku. No ale nie było takiej sposobności, aż do momentu, że się przeprowadziłem aktualnie do Madrytu. No i aktualnie mieszkam sobie w tym Madrycie. I powiem wam, podoba mi się ten jarmark tutaj. Na Plaza de España przede wszystkim, czyli placu hiszpańskim. Tam jest naprawdę ładnie, bo ten plac jest taki dosyć nowoczesny, bym powiedział. I właśnie tam postawili lodowisko, więc byłem dwa razy na tym lodowisku i naprawdę spoko, w sensie no dobra, nie oszukujmy się, ten lód jest strasznie zjeżdżony, no ale wiecie, no tam za 10 euro już z łyżwami wypożyczonymi można sobie pojeździć. No jest trochę ludzi, wiadomo, ale klimacik jest, tak? To nie o to chodzi, żeby to było jakieś nie wiadomo jakie sportowe i co tam jeszcze. Tylko właśnie chodzi też o ten klimacik, tak? I naprawdę fajnie, grzane wino też jest, jakby ktoś się zastanawiał za 5,50, w sensie 5 euro i 50 centów, w papierowym kubeczku, więc nie trzeba płacić tej kaucji całej. No oczywiście też można by kupić za 3,50 w Lidlu całą litrową butelkę. No ale wiadomo, chodzi o klimacik, tak? No i wiecie, też ładne lampki i w ogóle. No ale dobra, poza Plaza de España to my jeszcze w Madrycie tutaj mamy inne miejsca, bo jeszcze jest Plaza Mayor i tam jest tak w klimacie, bo Plaza Mayor jest taka właśnie na taki, ten plac jest taki na czerwono. I to akurat fajnie się zgrywa to, że choinkę tam chyba dali właśnie czerwoną, tak, choinka czerwona i te lampki też takie pasujące pod kolor, także naprawdę fajnie. Też jest oczywiście cała ogromna choinka na Plaza Puerta del Sol, tak, na Sol. No i tam ta choinka, no <laughs> jest duża i ładna, <laughs> ale Do czego bym chciał też dojść do tego, że ile tam jest ludzi. Jak sobie tam pójdziecie, ja pierdzielę. Naprawdę, ja nie sądziłem, bo ludzie mi mówili, że no w Madrycie na jarmark czy na te lampeczki świąteczne to zawsze tłumy ludzi na ulicach i że to w ogóle nieprzyjemnie się chodzi. No ja sobie myślę, dobra, ludzie przesadzają, tam tłumy są w każdym mieście. Nie, ale naprawdę w Madrycie, o Matko Boska, to co się dzieje, to po prostu widząc te ilości ludzi, to ja sobie powiedziałem, nie, to jest jakiś kolejny poziom piekła. Naprawdę. Na Plaza de España jest spoko, więc jeżeli chcecie sobie doświadczyć jarmarku tak trochę bardziej, to Plaza de España. Jak chcecie po prostu zaliczyć, zobaczyć światełka ładne, które są faktycznie ładniejsze, bardziej zadbane, no to idźcie sobie na Plaza Mayor, idźcie sobie na Sol, wiadomo, choinka. Tak, no to no nie powiem, że nie, tak? Wiadomo, tam na ulicy, w sensie na ulicy, no na tym placu gdzieś z jakichś głośników po prostu dają kolendy, że słychać na tych całych placach, więc idzie się w tych lampeczkach i się słyszy te hiszpańskie kolendy. No fajnie, fajnie, klimat jest fajny. To trzeba przyznać, że klimat jest naprawdę super w centrum Madrytu w tym okresie przedświątecznym. No ale też trzeba przyznać, ludzi jest naprawdę tłum. Na Gran Via to w ogóle nawet wolę nie iść, <laughs> bo to myślę, że to będzie po prostu pogrom. Ale no warto, nie? No co by nie mówić, warto zobaczyć po prostu, tak? Bo ładnie. No wiadomo, nie jest to może najprzyjemniejsze pod względem ilości ludzi, ale żeby sobie pooglądać, zobaczyć ładnie, wrócić do domu, odpocząć, bo wiadomo, ilość ludzi przebodźcowuje. No ale poza tymi wszystkimi miejscami, taki mój pierwszy w ogóle wypad w okolicach tych takich przedświątecznych, to był wypad do Mediolanu z moją siostrą. Jeżeli na przykład tego słucha, to ją pozdrawiam. Nie wiem, czy ona słucha tego podcastu. <laughs> Ale tak, byliśmy w Mediolanie i powiem szczerze, no jeżeli w ogóle jechać do Mediolanu, to ja uważam, że właśnie w grudniu, w takim okresie przedświątecznym, kiedy już są te choinki i te lampeczki. Bo to w ogóle nie wiem, w sensie nie wiem, czy to jest jakaś niepopularna opinia, czy coś, ale moim zdaniem w Mediolanie nic takiego nie ma. No to miasto jest po prostu, istnieje sobie. <laughs> No nie wiem, no ładna ta katedra, jakieś tam miejsca, ale no nic więcej tam nie ma takiego dla mnie, co by mnie jakoś zachwycało. Więc samo miasto, są lepsze miasta we Włoszech. Powiem tak, są lepsze miasta we Włoszech. Ja jestem wielkim fanem Bolonii, no ale dobra, może kiedyś o moich doświadczeniach we Włoszech wam opowiem, bo też ze względu na to, że mówię po hiszpańsku, to tam czasem jakieś śmieszne sytuacje komunikacyjne wychodzą, bo jak ktoś nie mówi po angielsku we Włoszech, no teraz się uczę włoskiego, ale zanim się zacząłem uczyć włoskiego, no to Czasem tam trzeba było przejść na hiszpański, oni po włosku jakoś się dogadać, ale no czasami tam różnie bywa z tym, nie? No ale dobra, wróćmy do tematu. No ten Mediolan, powiem wam, naprawdę robił wrażenie pod tym kątem, jak on był przystrojony na święta. Koło tej katedry, która nie pamiętam, no Duomo coś tam, nieważne. Kogo tam świętego ta katedra jest, kogo to obchodzi? Dobra, nieważne. <laughs> Może kogoś to obchodzi. Ja nie jestem tym typem podróżnika, który się uczy o historii jakoś bardzo mocno. Zależy kiedy. Ale zwłaszcza takie religijne rzeczy. Moje nastawienie nie jest najbardziej pozytywne. W każdym razie, no koło katedry to stała też taka choinka, mniej więcej jak na Sol w Madrycie. Taka też wielka po prostu i przystrojona na bogato jakimiś tam bombkami, srami, po prostu światełkami, wszystkim czym się da tam nasrać. Za przeproszeniem. <laughs> Ale jeszcze w galerii Wiktora Emanuela II, czyli tej koło Duomo, tam też była choinka, tam była choinka chyba jakiegoś Louis Vuitton czy Prady, oczywiście, że nie pamiętam, ale jakiejś z tych takich właśnie firm, wiecie, typu Bonton, Pierdą i Premium. No to właśnie taka choinka, co tam stała, to też taka robiła wrażenie, ładna, naprawdę, no na bogato, z przepychem, co by nie mówić, z przepychem. No i wszędzie tych lampek po prostu nasrane, gdzie się da. No wyglądało to ładnie, wyglądało to ładnie. Święta typu deluxe, <laughs> tak bym powiedział. I w sumie tak mi się spodobała idea jeżdżenia gdzieś w okolicach tych przedświątecznych, że tak mówię, dobra, to sobie rok później skoczę do Pragi samemu. Tak właśnie zobaczyć jarmark w Pradze, a co? Bo mogę. No w Pradze nie robił jakiegoś wrażenia, no był, bo po prostu był i tyle. Były jakieś tam światła, jakieś tam pierdolety, ale czy to było jakieś super? No po prostu było, tak? W każdym razie, no byłem w Pradze <laughs> po prostu na jarmarku. Moim zdaniem to było jakieś tam bez szału. Jakieś tam, nie wiem, kołacze się jadło, czy cholera wie, ja już nie pamiętam nawet szczegółów. No ale dobra, były światełka zaliczone, tak? I jarmark zaliczony. To najważniejsze. I nawet śnieg padał, jak tam byłem. To też fajny klimacik, nie? No ale jeszcze wiecie, jeszcze w tych okolicach przedświątecznych to wchodzą, no w ogóle dekoracje, tak, nawet na wsiach tam dekorują. Nie wiem, lubię ten klimat. Dajcie znać jak u was. <laughs> Czy też lubicie, czy raczej was to <clears throat> denerwuje? Ale ja chciałem użyć gorszego słowa. Ale już może się uspokoję z tą brutalnością i wulgarnością. Nie, nie uspokoję się. Tam <clears throat> wywalone. Tak.
<laughs> Ale tak, no dekoracje, ja bardzo lubię te wszystkie takie świąteczne, ten świąteczny kicz, o, świąteczny kicz. Tak jak się nazywa ten podcast, ten odcinek dzisiejszy. Jarmarki świąteczne i ogólnie świąteczny kicz. Pogadajmy o świątecznym kiczu. Co sądzicie o bombkach? Co sądzicie o tych wszystkich pierdoletkach? Ja bardzo lubię. Naprawdę, nie wiem, jakoś tak... I wchodzi się do tych supermarketów, no tam sobie sami możecie nazwę przytoczyć, tak? Czy jakieś Wuhany, czy typu Auchan, czy jakieś Lidle, czy Biedry i po prostu tam, wiecie, no święte Mikołaje wam wyskakują z prawa i z lewa, wszędzie gdzie się da. Słodycze świąteczne, jakie tylko chcecie. Pierników nagle do wyboru 10 tysięcy milionów. Jakieś marcepany. W Hiszpanii oczywiście nasrane turronami. Jeszcze takie słodycze mają, to się nazywa mantecados, czy nie mantecados, te drugie, polvorones, o, polvorones. I to są jakieś takie, nie wiem, to było tak suche, straszne to było, nie smakowało mi. Tak mi się przykro wtedy zrobiło, jak to posmakowałem i tak się dowiedziałem, że to jest jakiś tam hiszpański słodycz świąteczny i tak to posmakowałem i tak mówię, i co? I oni tak jedzą to za przeproszeniem gówno zamiast marcepana, piernika i innych takich dobrych rzeczy, czekoladek jakichś z takich z piernikowym nadzieniem, nie wiem, dobra, nie znam czekoladek z piernikowym nadzieniem. No ale pierniki, wiecie, pierniki takie nadziewane, no jakby, Boże, ludzie, weźcie się, nie wiem, uspokójcie i idźcie do domu, naprawdę. No i jakieś takie marcepanowe, Jezu, w Lidlu mają takie kosteczki, co na dole mają piernik, po środku mają jakąś taką galaretkę, nie wiem z jakiego owoca, ale jakąś taką. I na górze jeszcze marcepan i to jest wszystko w czekoladzie, to jest tak dobre, mówię wam. Nie płacą mi za to, także też wam nie podam nazwy, nie jest to żadne profesjonalne tam, ale weźcie sobie spróbujcie, jak macie ochotę. Pyszne, polecam. No, w Hiszpanii oczywiście tych turronów to gdzie się da i rodzajów też 10 tysięcy milionów. Także no, ale turrony, no niektóre naprawdę są dobre, to trzeba przyznać, bo to też nie jest tak, że tylko są te klasyczne. Tych turronów to już nie wiem, widziałem pistacjowe, jakieś chupa chupsowe, o smaku ryżu z mlekiem, jakieś z nadzieniem piernikowym, cytrynowym, jakie tylko sobie wymyślimy. No ale oczywiście tradycyjne jakieś takie, no to są z migdałów, chyba tak, z migdałów. No i tam twardy i miękki jest i jeszcze jakiś taki z żółtka prażonego, który też jest bardzo dobry. To jest chyba mój taki ulubiony z tych klasycznych, nie wiem. Tak mi się wydaje, bo ten twardy jest za twardy, a ten miękki jest za taki ciągnący, jakiś taki przyklejający się. No nie wiem, niech oni jedzą pierniki i marcepan, a nie jakieś sobie wymyślają.
Za przeproszeniem gówna. <laughs> Dobra, bo to nie miał być nie miało być obrażenie Hiszpanów. Ale no, może być, czemu nie? W każdym razie, no nie wiem, jakoś ten przedświąteczny klimat do mnie zawsze przemawiał w jakiś sposób. I to, że są te dekoracje, te lampki, te słodycze świąteczne, ale z drugiej strony nie zawsze było tak pozytywnie, bo czasami miałem tak, że pamiętam, że szedłem sobie do galerii handlowej i tak już za dużo, już byłem tak przebodźcowany. Tu ci podbiega jakiś aniołek po prostu w białej sukieneczce i z aureolką przyczepioną i się ciebie pyta, czy chcesz kupić te, jak to się nazywa, opłatki. Potem po prostu wszędzie są promocje na święta. Tu jakieś panie ci chcą prezenty pakować. No nie wiem, w galeriach handlowych tego jest faktycznie za dużo. I tak jak lubię światełka i lubię te jakieś takie świąteczne kicze, tak galerii handlowych w okresie przedświątecznym, no ja nienawidzę, to jest po prostu coś strasznego. <laughs> No nie wiem, no już nie mówiąc, że za dużo ludzi, tak, ale wiecie, też właśnie takie przebodźcowanie i tak w takich momentach też człowiek rozkminia i tak rozkminia, czy my nie za bardzo robimy kapitalizmu jakiegoś takiego na tym, wiecie, z takiego zarobku z tych świąt, że po prostu, no dobra, fajnie, czekoladki, słodycze, pierniki, tak, lampki, srampki, no i jest klimat, nie powiem, że nie, to jest fajne, tak, to jakoś tak daje radość, daje przyjemność, pewnie, czemu nie? I jakaś taka sezonowość, tak, w tym życiu. No ale jak już dochodzi to, że po prostu wydaj 10 tysięcy na prezent tutaj, kup bliskim iPhone'a, kup nie wiem co tam jeszcze, po prostu kup, kup, kup i kup, to już dla mnie jest takie jakieś, no nie wiem, ludzie, chyba nie o to chodzi. <laughs> Znaczy, no właśnie, i pytanie, o co chodzi w tych świętach. Pytanie, o co chodzi, bo to już dawno nie jest święto tylko takie religijne, tak? Zauważmy, że ja od tutaj 20 minut gadam wam o świętach i nie wspomniałem ani trochę o aspekcie religijnym. A dla niektórych ludzi to właśnie jest najważniejszy ten aspekt religijny. No ale tak kulturowo to chyba nie. No nie wiem, dla mnie święta to są właśnie takie motywy, że idzie ta zima, że to jest takie zimowe świętowanie, wiecie, z grzanym winkiem, ze światełkami, z dekoracjami, z jakimiś takimi korzennymi smakami. I potem przychodzą te dni tam takie już na świętowanie, świętowanie, typu tam Wigilia, pierwsze święto, drugie święto i tak dalej. No i to jest, wiecie, dla mnie taki czas typu spotkać się tam, nie wiem, z rodziną, jakoś fajnie sobie pogadać, odpocząć, nie wiem, coś dobrego zjeść oczywiście, wiadomo, lubię jeść, tak, więc nie, no, to wiemy, że lubię jeść. <laughs> Jakby wiemy.
Kto nie lubi? Kto nie lubi, moi drodzy, moi drodzy. A jeszcze takie mam wspomnienie, taką rozkminkę, że też w szkole się gadało często o tych świętach na takiej zasadzie, nie wiem, ja miałem takie wspomnienie, jeżeli kiedyś jedna moja przyjaciółka tego posłucha, to ją pozdrawiam i ona będzie wiedziała, o kim mówię i dlaczego. Na lekcjach muzyki. <laughs> Na lekcjach muzyki w podstawówce zawsze nasza nauczycielka nam opowiadała jakieś tam rzeczy o daniach świątecznych i że ona to potem jeździ na ferie zimowe do Kołobrzegu, nad morze i w ogóle co tam nie tylko. I to było też takie ciekawe doświadczenie. Podobało mi się to, <laughs> że tak, wiecie, że po prostu już nie ma lekcji, tak, jakichś takich poważnych, tylko siedzimy i sobie gadamy o tym, co kto będzie żarł na święta. Jakby spoko, gadajmy o tym, pewnie. Lepsze to niż jakieś głupoty się uczyć. Czemu nie? Jakby approved. No, więc tak, więc myślę, że tym pozytywnym akcentem mogę wam złożyć teraz świąteczne życzenia. Jeżeli towarzyszyliście mi przez te 10 odcinków, to bardzo wam za to dziękuję. No i jeżeli tego słuchacie, to raczej zakładam, że towarzyszyliście. Ale w ogóle dziękuję wam za słuchanie jakiegokolwiek odcinka. To nie wiem, ten podcast to jest dla mnie coś nowego, co zacząłem w tym roku, co jest pewnego rodzaju eksperymentem. I cieszę się, że mam taką opcję to robić. Ze względu na to, że u mnie grudzień będzie dosyć taki intensywny, to nie będę robił kolejnych odcinków w grudniu. Słyszymy się w nowym roku, a z okazji świąt i z okazji nadchodzącego nowego roku życzę wam, żebyście ten czas spędzili dokładnie tak, jak chcecie. Żebyście w ogóle mieli taką możliwość spędzić go dokładnie tak, jak chcecie. Jeżeli nie, to żebyście po prostu byli w stanie, jakkolwiek się da, zadbać o swój komfort. Żebyście zjedli sobie coś pysznego. I po prostu, żebyście się dobrze czuli w tym czasie. Do tego na nowy rok życzę wam czego? No, żebyście po prostu robili to, co chcecie i z tymi osobami, z którymi chcecie i żebyście spełnili wszystkie swoje marzenia, a przynajmniej część. <laughs> Żebyście po prostu dążyli do fajnych rzeczy. I tyle. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze na ten czas i na każdy czas. I pozdrawiam was bardzo serdecznie. Smacznego piernika, czy cokolwiek tam będziecie jedli. Smacznych pierogów. Pozdrawiam was. Na razie.